Nazywam się Monika Wójcik-Bednarz, jestem kierownikiem Biblioteki Austriackiej, Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Opolu od wielu lat i od wielu lat współpracuję z Opolską Germanistyką. Jest to współpraca, która jest wielopłaszczyznowa. Przede wszystkim udostępniamy zbiory studentom i pracownikom naukowym. Staramy się to robić w porozumieniu, żeby były to zbiory trafione i też żeby szybko dotarły do naszej grupy docelowej. Reagujemy na zapotrzebowanie i także staramy się zaopatrzyć w kanon lektur. Ponadto organizujemy bardzo wiele wspólnych działań. Są to głównie spotkania z pisarzami, które w ostatnich latach bardzo często odbywają się w budynku germanistyki, często i w bibliotece. Poprzez te spotkania książki i literatura austriacka trafia do studentów, teksty są czytane, omawiane. Ponadto, jeżeli chodzi o współpracę, to udało nam się zorganizować i konferencje, i wystawy, i różnego rodzaju inne ciekawe eventy. Ponadto, jeżeli chodzi o moje doświadczenia z germanistyką, to poprzez studia translatoryki mam okazję wykorzystać tą wiedzę podczas redagowania katalogów wystaw, prowadzenia spotkań autorskich, tłumaczenia wywiadów z pisarzami, ale także redagowanie tekstów informacyjnych o aktualnych wydarzeniach, o działalności. Staramy się, żeby wszystkie te teksty były w wersji dwujęzycznej i też poprawnie zredagowane. Także myślę, że ta nasza współpraca jest jak najbardziej pozytywna i przynosi korzyści obydwu stronom.